Dwóch tam jest, jeden kuca i jeden za nim się czołga.
Ale to lata.
E, ty podbiegłeś do tych opon, gdzie są de deski na nie nałożone czy coś?
To nie ja.
A wiesz, że nic nie było mówione, że nie mogą strzelać do drona?
No to chuj, ale wiesz, że nie wolno zestrzelić.
Prawą stronę zrobię okrążenie. Zwiat.
To jest gra, to jest bo ojna.
Prawa strona jest cała czysta.
Bo ojna.
Lecę.
W, zero, ina.
Nie, na dziewięćdziesiąt jeden metrów strzelą do góry? No właśnie.
Kręci leczycie. Zaraz powiem.
Ej, ej!
Dominik, troszeczkę przede mną. Yy... Pomacham ci, żebyś widział, który to ja.
Eee, gdzie jesteś?
Po prawej stronie przy oponach jestem, przy takim dużym zabudowaniu.
Jeden, dobra, czekaj. Eee, to jest taki róg oponowy.
Robiony z opon.
Róg zrobiony z opon, tak?
Nie.
Przytrzymaj dłużej i mów, bo nie słyszę, urywa.
On jest zabudowany w kształt litery U.
Litery U. Eee, dobra, to ten z tymi, z zabudowaniem, zabudowaniami, tak?
No i nie dałeś mi zwiadu, ja tam w krzakach siedział.
Przecież ja nie wiem, który ty jesteś, kurwa, gościu. Wszystkiego nie widzę, na termo jeszcze się nie dorobiłem, nie?
Co mamy robić?
Dronujemy.
On robi zwiata, ja go osłaniam, proste.
Jakby pójść prawą stroną, tak jak mówiłeś, przy samochodach i spróbować go wyjąć.
Ale to on leżał tam koło ogniska w krzakach?
Patrzę ci tutaj od nas. Prawie przy samochodach. Tak, jak jest od ciebie do samochodów, to tak e, na linii prostej.
No i drugi mogę sobie.
No już tu pod pachą.
Schowam tam.
I uważaj, bo one są łamliwe, kurwa. Bo to gryngas jest wyciągnięty ze środka, nie? Nie, ja wkładałem i połamałem, ty.
Serio?
Jeden, no. A to kurwa cztery stru...
Ile za jeden?
Cztery stówy.
Kurwa, ile? I to za dwadzieścia kulek?
Tak. Ale ja miałem razem z repliką, nie?
O, strzelają do nas.
Do nas?
Mhm.
A skąd strzelają?
Chyba strzał.
Za blisko już podchodzą, muszę wracać. Ląduję dronem, bo już za blisko podchodzą.
Kolejny kontakt, kolejny kontakt.
E, Dany, jesteś na spawnie, żeby drona złapać?
Radek, jak się trafi, gdzie jesteś?
Gościu katuje, kurwa. Dawaj, idę na spawna. Muszę wró...
Czekaj, czekaj.
Ty, pato.
O, co jest? Znalazłeś?
No.
O, to weź. Ja przykładam ci tego.
Wejdź gdzieś ty schowaj, bo ja nie mam kieszeni wolnych.
Spoko.
Albo czekaj, do drona schowam.
Nie no.
Yy, w lesie. Przy samochodach.
Dobra. Zawijam się, żeby drona przejąć.
To dawaj, dawaj. Strzelają.
Nie trafię.
Mam nadzieję.
Eryk, patrz też swoją prawą, bo tam masz na prostą drogę z ich respa, nie? Bardzo daleko prawo.
O kurwa.
Bo teraz ładnie, za duży wiatr jest.
Mm.
Weź Anastazy go przejmij.
A, to ty!
E, gdzieś gdzie jest czysto muszę.
A ty masz pistolecik?
<laughs> Nie. Granaty będę rzucał.
Jak granaty?
Normalnie można granaty podczepiać, tylko trzeba te kupne, a to cztery dychy jeden, nie?
Panie, zobacz.
Trzy flagi tam jeszcze zostały, to sobie
Jedna flaga jest centralnie za oponami, tam gdzie oni się kurwa wszyscy umocnili. Tam jest jedna i druga jest tam koło budynku.
A, gdzie są dwie?
A trzecia, a trzecia jest chyba tam na lewo od lasu.
A jeszcze jedna.
Od lasu.
No właśnie tam chyba jej nie ma, bo my tam byliśmy i tam nie było flagi. Ale być może dalej.
Ktoś idzie na tego?
Co?
Idzie ktoś na saunę, bo znalazłem magazynek. Nie wiem, czego to jest.
To?
No schowaj do torby później.
Wygląda jak od snajpera.
Teraz jest szansa podejść tu na lasek na saunę, bo większość poszła na las tam, żeby nas obejść.
Tu siedzi, zaraz w krzakach, snajper. Nie widać go jak skurwysyn ściąga każdego, kto wychodzi kurwa ze spawna.
O.
Yy, on leży za krzakami tam, bo widać go z drona.
Nie, tutaj, tutaj.
Tu?
Od samochodów na lewo.
To trzeba tu go obejść tędy.
Nie można.
Dlaczego nie?
Przed chwilą nas cofnęli na spawna, tylko ze względu, że...
Yy, mapa jest źle zrobiona, jest tylko możliwość szturmowania na lasek, nic więcej.
No.
No bo co, no bo my możemy tylko wyjść od tej strony, a oni nas zachodzą od tej.
Tak.
Te, oni, oni tak zaszli od samochodu, bo tutaj ściągnąłem jednego, tak?
No i tak No to oni nie powinni od samochodu tam iść.
Eryk, jak u ciebie sytuacja?
Ja z lasu zdjąłem gościa pod sauną. Tylko zbyt wieje, nie? Znosi.
Ja w lesie tam trochę posiedziałam, to się zbieram. Ale poszła ich większa grupka i wszyscy teraz tam pobiegli.
Ty, a ty z tym K M-em? Weź się ustaw, kurwa, zacznij napierdalać do nich. No ja byłem w lesie już. No to w lesie to tak, ale tutaj.
Ale K M nie ma takiego zasięgu.
Ile masz?
To jest stokowy, nie?